Radlands, edycja polska. Podobno to najlepsza obecnie gra taka postapokaliptyczna w takim uniwersum w rodzaju Mad Max. Gra dla dwóch graczy, 20-40 minut zabawy od 14 lat. Tu widzimy wydawców polskich i zagranicznych. I oglądamy, począwszy od instrukcji. Wszyscy zwracają uwagę, którzy opisują tą grę, na to, że mega dynamiczny produkt, tak, dynamiczna rozgrywka dokładnie, i ślicznie ilustrowana gra. Że na te obrazy na kartach przede wszystkim się uwagę zwraca. No i to, że to jest bardzo wciągający pojedynek przede wszystkim dla dwóch osób. Znaczniki wody, bo to się dzieje w uniwersum pustynnym. Tu wyczerpania postaci prawdopodobnie. No i dwie talie, tak? Zaraz sobie to obejrzymy. Tutaj wygląda to w ten sposób. No i zobaczmy, tak. Przebieg tury, wydarzenie, rozpatrz swoje wydarzenie na polu z takim bombą i przesuń pozostałe do przodu. Uzupełnij, dobierz karty i weź 3 żetony wody, akcję, zagraj kartę, dobierz kartę, zezłomuj kartę, weź zbiornik wody, użyj umiejętności. Czy moja karta jest gotowa? Obozy, postacie, kiedy są gotowe i cechy kart, efekty w zielonej ramce i ikony. Taki atom to zniszcz, tu jest uszkodź, zrań, przywróć, czyli że kartę postaw z poziomu na pion, dobierz, woda, weź panka, czyli tego chłopa i najazd. Te najazdy to będą z tej talii, tym chyba właśnie, chociaż nie wiem, czy tym się okaże. Dobra, to są te karty takie informacyjne. O, to jest chyba najazd. One są dwustronne.
To są zbiorniki wody. I tu już... Aha, i to są obozy. To jest jako zniszczony obóz, tak? Baza spadochroniarzy. Garaż. Składnica. <clears throat> Dobra, to są nasze obozy. No widać taki krajobraz po apokalipsie, tak? Dobra. I teraz postacie. Z jednej strony widzimy są te panki, tak? One to też jest jako postać z gry. A tu mamy już takie inne, jak szabrowników na przykład, jak rannych żołnierzy, przywódcę kultu, boty naprawcze, strzelec, zabójca, naukowiec, mutant, mściciel, wszystkich po dwa, tak? Do każdego jakby. Z współratowników, ratunkowy, muza, imitator, może przyjmuje postać, znaczy wygląd, eksterminator, zwiadowca, piroman, partyzant, czarnowic, o, podżegacz, straż przednia, snajper, przesłuchanie, to jako wydarzenie pewnie, też punk z drugiej strony. Rozejm, powstanie, promieniowanie, głód, napalm, ostrzał, bombardowanie, przewaga terenu, wygnanie kogoś, Magnus Karf, Zetokan, jacyś tacy bossowie chyba. Vera Wosz, Carly Blaze, Molgur Stank i Argo Jeski, jeśli w ogóle to dobrze czytam. To jest karcianka, więc tyle kart wewnątrz. Tu widzimy całość. I to jest Radlands. Podobno kapitalna gra karciana w post-apo. Gorący produkt teraz. Dzięki.